Dzień doberek, kochane duszyczki. Ja tu tylko na chwileczkę wpadłem, kochani, tak? Teraz przyglądałem sobie takie różne teksty na telefonie i gdzieś kiedyś z jakiejś książki, kochani, zapisałem, już nie pamiętam gdzie, czy kapłan należy do siebie, czy wstęp do religii, czy w glinianych naczyniach, czy idź do nieba, już nie pamiętam gdzie. Arcybiskupa Fultona Sheena. I to jest, kochani, bardzo takie ważne słowo. I dzisiaj sobie zastanowiłem się nad pewną rzeczą. A ten cytat brzmi tak. Każdy pyszny człowiek traktuje siebie zbyt poważnie. I tak sobie się zastanowiłem dzisiaj, nie? Zobaczcie. Tak mówię, Adam, jak ty przyjmujesz krytykę? Słuszną, niesłuszną. Jak ty przyjmujesz, jak ty reagujesz, jak ktoś ci zwróci uwagę? Czy dziękujesz Bogu, że Bóg stawia takich ludzi, którzy formują ciebie, bo może coś więcej widzą niż ty widzisz? Jak ty reagujesz? Czy jesteś, wiecie, czy jesteśmy tacy sztywni, nie? Co tam będzie ktoś nam mówił, my wiemy lepiej, nie? Zobaczcie, to są bardzo mądre słowa, prawda? Każdy pyszny człowiek traktuje siebie zbyt poważnie. I polecam wam z całego serca książkę. Jak ona się nazywa? Ojejku. Dobrze, może w innym filmiku się przypomni mi. I słowo, kochani, słowo takie otrzymałem dziś, tak w sercu mi przyszło po prostu. No tak chodzę, to kręcę się po chacie, wiecie, i przyszło mi takie słowo w sercu, nie? Że Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. I wierzę całym sercem, to jest proste słowo, prawda? Że nic się przed Bogiem nie ukryje, nie? Nic się przed Bogiem nie ukryje. Wszystko prędzej czy później musi wyjść na jaw, prawda? I tak sobie myślę, Boże kochany, jak dobrze być takim Twoim dzieckiem, że no, być takim człowiekiem, takie dzieciństwo, takie ufność dziecięcą mieć, prawda, że nie skupiać się na tym właśnie, że jestem jakiś najważniejszy, że wszyscy mają mnie słuchać, że wiecie, co chodzi. No to jest, moim zdaniem to jest bardzo jakaś taka bardzo zła droga, prawda? Nawet Słowo Boże, zobaczcie, mówi, nie, że Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym daje łaskę. Uznać w pokorze, że jesteśmy zależni od Boga, że bardzo, ale to bardzo Go potrzebujemy, nie wywyższać się ponad innych, bo sami jesteśmy z tej samej gliny, prawda? Tylko wspierać się modlitwą, kochać siebie nawzajem, przebaczać błędy, modlić się za tych ludzi, którzy być może trwają w jakichś może zniewoleniach, w jakichś uzależnieniach, wspierać ich całym sercem, rozmawiać z nimi, przytulać ich, tak jakby, no wszyscy jesteśmy, jakby Bóg stworzył każdego na obraz i podobieństwo swoje, każdego chce zbawić, każdemu chce pomóc i to przez Ciebie, kochana siostrzyczko, może przeze mnie, Bóg chce pomagać też innym ludziom, przyjmujemy Go przecież w Eucharystii, mieszka w naszym sercu, dlatego warto sobie zadać się pytanie, jak reaguję na jakąś krytykę, na jakieś słowa, które ktoś do mnie coś mówi, może widzi więcej, czy podziękuję tej osobie, czy też się denerwuję. No właśnie jeszcze raz to powiem, kochani, no każdy pyszny człowiek traktuje siebie zbyt poważnie. Ale też Słowo Boże mówi, że Jeśli chcesz miłować własne życie i oglądać dni szczęśliwe, powstrzymaj swój język od takiej, Boże, nie pamiętam na pamięć tego, żeby nie mówić kłamliwie, nie mówić podstępnie, żeby szukać pokoju, iść za nim. Oczy bowiem Pana na sprawiedliwych są zwrócone, a przeciwko tym, którzy właśnie, sami przeczytajcie, ja do końca tego nie powiem słowo w słowo, ale odnajdziecie to chyba bodajże <clears throat> w pierwszym chyba liście świętego Piotra, czy w drugim liście, już nie pamiętam, w pierwszym liście bodajże, w 4 rozdziale. A oczy Pana bowiem na sprawiedliwych są zwrócone, a uszy Jego na ich prośby. To jest piękne, kochani, naprawdę, no. Warto sobie odpowiedzieć na to pytanie. Właśnie potrzebujemy takich ludzi, potrzebujemy ludzi, którzy nas kochają, ale nas widzą może w nas więcej, prawda? I zwracają nam uwagę z miłości, że poprawiają nam, Bóg podsyła takich ludzi właśnie nam. Ja to każdego człowieka traktuję z wielką miłością, z wielką taką czcią, nawet jak ktoś mnie krytykuje, nie? To zawsze się zastanowię, bo ktoś może więcej widzi. Nawet jak ktoś nieświadomie, kochani, nie, nawet jak ktoś nieświadomie coś mówi, coś jakoś krytykuje coś, to zawsze się zastanowię, czy nie ma w tym prawdy, prawda? Zastanowię się, przerobię to, przedyskutuję to z Bogiem na modlitwie może nawet, zapytam się Pana Boga, prawda? I też takie gdzieś usłyszałem, kochani, piękne takie słowa, że Bóg ma o tobie dobre zdanie. Bóg ma o tobie dobre zdanie. Inni mogą mieć złe, ale On ma dobre. On daje nam swoją świętą miłość, daje czystą taką miłość. Przyjmujemy Go w Komunii Świętej, spowiadamy się, dbamy o czyste serce, staramy się jak możemy, prawda? To po co to jeszcze dokładać innym? Po co ten świat czynić jeszcze gorszym, prawda? Żeby jakieś niesnaski były, ludzie się kłócili między sobą. Właśnie warto dawać ludziom drugą szansę i zastanowić się, czy nie wywyższam się, czy nie jestem pyszny, czy... I kochani, gdzieś tam też takie fajne, słuchałem ostatnio takiej konferencji, jaki to był tytuł, czekajcie, że narcyz, narcystyczne zachowanie, narcystyczna osobowość, dlaczego narcyz traktuje jakby ludzi takich ubogich, nie ubogich, tylko takich, którzy nie mogą im nic dać, jakby z pogardą, nie? Wpiszcie sobie w YouTube. Bardzo mądra konferencja, naprawdę. Dużo się dowiecie, dlatego warto jest wybierać bardzo mądrych i kochających ludzi na przyjaciół. Pomimo naszych upadków, oni zawsze będą z nami, pamiętajcie. Oni zawsze będą przy was, przy nas, którzy szczerze i prawdziwie kochają, bo zależy im na naszym zbawieniu. Tak samo dla nas zależy na zbawieniu innych ludzi. I też czasami widzimy coś, czego oni nie widzą i mówimy: mordo ty kochana moja, a czy nie uważasz, że jakbyś zrobił tak czy tak, nie uważasz, że byłoby lepiej i nie przysporzyłoby ci tyle cierpienia? Zostawić kogoś z jakąś myślą, a nie, że ty musisz tak, ty musisz tak, ty musisz tak, nie?
Polecam książkę, naprawdę, Patologia duchowości Grzywocza. Bardzo tam mądrze pisze o takiej niezdrowej religijności, neurotycznej religijności, takiej, która... No długa, to jest długa historia, kochani, naprawdę. Być takim dzieckiem Boga, dać sobie... Nie musisz być doskonały. Przypomniało mi się, że nie w nawiasie, nie musisz, że nie w nawiasie, musisz, nie musisz być doskonały. To jest autor, ojejku, jak się nazywa? Dariusz Napiórkowski, ojciec Dariusz Napiórkowski. Czy Piórkowski? Nie, Piórkowski chyba. Bardzo fajna książka, naprawdę. To mi się wydaje, że taka, że on to przeszedł, wiecie, tam co pisał. I on wie, co to jest, co to znaczy, to takie dążenie do takiego perfekcjonizmu, aż takiego, że aż po prostu się dymi czacha, nie? <laughs> To jest niezdrowe, naprawdę. Polecam książkę, dlatego warto sobie odpowiedzieć na pytanie, no. Przyjąć ten cytat, jakoś rozważyć go, nie? Że każdy pyszny człowiek traktuje siebie zbyt poważnie, nie? A co ty mi tu będziesz mówił, co ty będziesz mi tu mówiła, nie? Także, kochani, ściskam was całym sercem, polecam się waszej modlitwie. Jak tu widzicie, Najświętsze Serce Jezusa sobie w pokoiku stoi, spotykam się z Nim, patrzę Mu w oczy, proszę Go każdego dnia, żeby dotykał mojego serca, oddaję Mu to serce, żeby przemieniał mnie każdego dnia. Oddaję Mu swoje życie, uznaję Go swoim Panem, jest jedynym właścicielem mojego serca, właścicielem mojej duszy, mojego życia. Niech się dzieje Twoja wola, mówię, Panie, daj mi tylko siły do tego, żeby wypełniać Twoje słowo, czytać to słowo, rozważać to słowo. Chodzę na Eucharystię, kochani, to mi daje wiele siły, żeby żyć Bożym Słowem. I Jezus zachęca nas, kochani, no kto wytrwa do końca w Jego nauce, ten będzie zbawiony, no, ten będzie zbawiony. Także nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Amen. Pokój, dobro.